Od szlaków wiodących przez strome góry, po drogi nadmorskie, na których szaleją rwące fale, istnieją trasy, które wymagają nie tylko umiejętności jazdy, ale także odwagi tych, którzy się na nie decydują. Te legendarne trasy są równie fascynujące, co niebezpieczne. Dziś zabierzemy Cię w ekscytującą podróż przez niektóre z najbardziej ekstremalnych i zapierających dech w piersiach miejsc na świecie. Zapnijcie pasy i przygotujcie się na przypływ adrenaliny w żyłach. Wspólnie odkryjemy 10 najniebezpieczniejszych dróg na świecie, które trzymają w napięciu na każdym kroku. Rozdział 10. Droga Himachal Pradesh, Indii. W sercu majestatycznych gór Indii znajduje się trasa łącząca Shimle z Manali, która stanowi poligon doświadczalny dla każdego, kto zdecyduje się ją przemierzyć. Droga ta wije się przez strome zbocza i malownicze wioski, oferując krajobrazy o niezwykłym pięknie. Jednak jego sława wiąże się również z poziomem niebezpieczeństwa. Ostre zakręty, górskie przejścia i często niesprzyjające warunki pogodowe wymagają nadzwyczajnych umiejętności i stalowych nerwów. W sezonie turystycznym ruch drogowy znacznie wzrasta, przez co podróż ta staje się nieporównywalnym wyzwaniem. Mimo ryzyka, ci, którym uda się pokonać tę trasę, zostaną nagrodzeni spektakularnymi widokami, które wyglądają jak wyjęte z pocztówki. Zanim przejdziesz dalej, przypominam ci, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu dzwonka. Ale kontynuujmy. Rozdział 9. Karakorum Highway, Pakistan, Chiny. Karakorum Highway to epicka wyprawa łącząca dwa kraje przez jedne z najwyższych gór świata. To przygoda, której nie da się porównać z żadną inną. Trasa ma długość 1200 km i prowadzi przez zapierające dech w piersiach górskie krajobrazy. Nie jest to jednak trasa dla osób o słabych nerwach. Brak barier bezpieczeństwa, ryzyko osuwisk i niebezpiecznie ostre zakręty wystawiają na próbę koncentrację kierowców. Dodatkowo rozrzedzone powietrze na dużych wysokościach i ekstremalne warunki pogodowe stanowią dodatkowe wyzwanie. Dla tych, którzy mają odwagę ją pokonać, każdy kilometr jest świadectwem oporu i odwagi.
Rozdział 8. Trollstigen, Norwegia. Znana jako Schody Trolla, legendarna droga jest symbolem Norwegii. Droga trolli z imponującymi wodospadami i górami, które zdają się dotykać nieba, jest spełnieniem marzeń dla miłośników przygód, ale także koszmarem dla mniej doświadczonych. 11 ostrych zakrętów i strome wzniesienia wymagają wyjątkowej precyzji i opanowania. Zimą droga jest często zamknięta z powodu lawin i lodu. Jednak latem staje się atrakcją dla miłośników zapierających dech w piersiach widoków. Widok ze szczytu jest nagrodą godną tak wymagającego wyzwania. Rozdział 7. Droga śmierci. Boliwia. Przez góry Boliwii wije się droga, której nie trzeba przedstawiać. Legendarna Droga Yungas, znana jako Droga Śmierci. Trasa ta wije się wśród zawrotnych klifów i błotnistych ścieżek, które w porze deszczowej stają się prawie nieprzejezdne. Gęsta mgła i nagłe osuwiska stanowią dodatkowy element zagrożenia. Droga ta, znana z zatrważającej liczby wypadków śmiertelnych, jest wyzwaniem dla każdego, ale dzikie i nieskażone krajobrazy to nagroda, której wielu nie chce przegapić. Rozdział 6. Clinton Road, New Jersey, USA. Clinton Road to coś więcej niż tylko droga. To legenda. Szlak ten owiany jest opowieściami o duchach i tajemniczych stworzeniach. Zasłynął ze swego mrocznego uroku. Do najbardziej niepokojących opowieści należy opowieść o duchu dziecka i czarnej ciężarówce, która podąża za podróżnymi bez widocznego kierowcy. Ale nie tylko legendy sprawiają, że Clinton Road jest niebezpieczna. Ostre zakręty, słabe oświetlenie i roślinność, która zdaje się zwężać drogę, dodają złowrogiego charakteru tej i tak już niesławnej arterii komunikacyjnej. Rozdział 5. Skippers Canyon Road, Nowa Zelandia. Droga ta, wybudowana ręcznie przez poszukiwaczy złota w XIX wieku, jest świadectwem ludzkiej wytrwałości. Szlak wije się wzdłuż skalnych ścian, bez żadnych ochronnych barier, oferując spektakularne widoki na wąwóz rzeki Shotover. Jednakże przejście go wymaga odwagi i wielkiej uwagi. Znaki wzdłuż drogi ostrzegają przed niebezpieczeństwami, ale dla odważnych podróżników Skippers Canyon Road oferuje niezapomniane emocje.
Rozdział czwarty. Przejście Gois, Francja. Ta niezwykła droga łączy wyspę Noirmoutier ze stałym lądem, ale tylko w czasie odpływu. Po opadnięciu wody otwiera się przełęcz Goi, umożliwiając przejście jej 4 kilometrów. Jednak w czasie przypływu droga jest całkowicie zalana, stając się pułapką dla tych, którzy nie przestrzegają godzin wskazywanych przez znaki informujące o poziomie wody. Przemierzanie jej jest wyjątkowym doświadczeniem. Podróż zawieszona między lądem a morzem, gdzie zasady dyktuje natura. Uwaga i planowanie są niezbędne, ale pamięć o tym miejscu pozostaje niezatarta dla tych, którzy stają przed tym wyzwaniem. Rozdział trzeci. Droga tunelowa Guoliang, Chiny. Droga ta, wybudowana ręcznie w latach 70. XX wieku, przecina imponujące góry Taihang. To niezwykłe osiągnięcie, którego owocem jest pomysłowość mieszkańców wioski Guoliang. Trasa ma nieco ponad 1,2 km długości. Charakteryzuje się ostrymi zakrętami, stromymi zboczami i brakiem zabezpieczeń, co sprawia, że jest to niebezpieczne, ale fascynujące wyzwanie. Otwory w skale oferują zapierające dech w piersiach widoki na dolinę, dzięki czemu każda podróż staje się wyjątkowym przeżyciem, opowiadającym o odporności i determinacji tych, którzy ją zbudowali. Rozdział drugi. Autostrada Jamesa Daltona, Alaska, USA. Położona wśród dzikiej przyrody Alaski, autostrada Jamesa Daltona to odosobniona, 410-milowa trasa z Fairbanks do pól naftowych w zatoce Prudhoe. Droga ta, zarezerwowana dla najbardziej doświadczonych kierowców, wiedzie przez pustynię pełną lodu i skał, gdzie warunki pogodowe mogą zmienić się w okamgnieniu. Brak stacji benzynowych sprawia, że konieczne jest zabranie ze sobą dodatkowych zapasów i paliwa. Mimo niebezpieczeństw, trasa oferuje zapierające dech w piersiach widoki na tundrę, lasy borealne i niebo rozświetlone zorzą polarną. To niepowtarzalne przeżycie dla tych, którzy zdecydują się na jej odbycie.
Rozdział pierwszy. Droga Atlantycka, Norwegia. Arcydzieło inżynierii, Droga Atlantycka, wije się na długości 8 kilometrów między wyspami i mostami wiszącymi nad oceanem, oferując jedną z najbardziej spektakularnych panoram wybrzeża na świecie. Jednak piękno wyspy ma też swoje pułapki. Podczas sztormów olbrzymie fale i silne wiatry mogą sprawić, że podróż będzie niezwykle trudna. Mimo ryzyka, ta kultowa droga jest obowiązkowym celem podróży dla tych, którzy chcą przeżyć wyjątkowe chwile, zanurzając się w dzikiej przyrodzie i majestacie norweskiego morza. Dziękujemy, że dotarliście do końca tej podróży przez najniebezpieczniejsze drogi na świecie. Od zapierających dech w piersiach górskich szlaków po ryzykowne trasy nadmorskie, wspólnie eksplorujemy niektóre z najbardziej ekstremalnych wyzwań na świecie. Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka, udostępnij film i zasubskrybuj nasz kanał. Przygoda trwa dalej i przyniesie kolejne, niesamowite ciekawostki, które pozostawią Cię bez tchu.